Siema! Zabrali mi prawo jazdy, więc muszę je kurwa znowu zdać. Przyjechałem do nowego komisu. Miałem być na 11, a jest 15. Dzień dobry za spóźnienie. Przepraszam, że się spóźniłem, ale tak w życiu bywa. I czemu wy nie macie dachu?
Wiesz, niski budżet.
A, no to kurwa jak zwykle.
Po co tu przyszedłeś?
Domyśl się, kurwa.
No nie wiem.
Przeczytaj tabliczkę, która jest koło ciebie.
Komuś do zdawania prawa jazdy.
Czyli co chcę zdać?
Nie wiem, kurwa, ruchanie.
Kurwa, chcę zdać prawo jazdy. Komis do zdawania prawo jazdy. Mogę zdawać chyba na prawo jazdy?
Tak, idź kurwa zdawać.
Dobra, to idę. Dobra, mamy tutaj taki tor przeszkód, więc trzeba go przejść. Dobra. Kurwa. O. Kurwa. Kurwa. No ja Dobra, jesteśmy. I ruszajmy. Ja pierdolę. Ja pierdolę. Kurwa. O. Kurwa! Ja pierdolę, kurwa. Aaaa! Ja pierdolę, jak mi się kręci w głowie. Dobra, teraz tu. A kurwa! A! Dobra, wykręć, kurwa, palion. Zielone, zielone. Robię sobie zielone. Spermę chcę,
Ale się najadłam, porobiłam coś. Uuu, piękna pogoda. Spacer? Idę. Nie, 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 chwila. Lany poniedziałek. O nie, nie ma opcji, nie wychodzę. Chyba że gdzieś to tutaj miałam. Wiem. I mam cię, ha! Mój tajny sprzęt, teraz se poradzę. Chyba. Muszę być czujna. Jest ktoś? Nie ma. Wychodzę na dwór. Chyba jest czysto. Nie chcę być cała mokra. Kto to? O nie, to tylko pies. Jakoś tutaj spokojnie. Nikogo nie ma w okolicy. To idę. I czego ja się bałam? Tutaj nikogo nie ma. O nie! Serio? Nie lubię śmigusa dyngusa.
Wreszcie się pouczę.
Weź mnie. Weź mnie w łapkę.
No chyba jaja.
Wiem, że chcesz.
Wcale nie.
Szybko.
Nie, uczę się.
Wal tą naukę. Tylko ty i ja.
Nie, nie dam się. Daj mi spokój.
Słyszałem powiadomienie, ktoś do ciebie napisał.
Boże, no dobra, ale zaraz wracam do lekcji.
Dopiero piąta rano, a ja już lecę po piwo. W kolejce stoję sam, tutaj nic się nie zmieni.
Z daleka mnie już słychać, bo w kieszeni lata bilo. Nie musisz się
Kuba, przyjdź na chwilę do mamy. Co się stało, mamo? Kuba? Kuba, gdzie jesteś? Ha, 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 bardzo śmieszne, co się stało? Słyszę jakieś głosy, czy mi się wydaje? Mamo, nie jesteś zabawna, przestań! Prima aprilis! A tak serio to chciałam z tobą poważnie porozmawiać. Że niby co się stało? Nie wiem, czy kiedykolwiek mi wybaczysz. Jesteś adoptowany. Nie, no to teraz mnie sprankowałaś. <laughs> Gdybyś swoją minę widział! Chcesz coś konkretnego, czy sobie jaja robisz? Dobra, dobra, żarty żartami, ale mam ci coś bardzo ważnego do powiedzenia. Będziesz miał braciszka, jestem w ciąży! Mamo, myślisz, że się nabiorę na kolejny żart? Ale to nie był akurat żart. Co? Z kim niby? Pamiętasz listonosza Marka? Nie no, to przecież niemożliwe! Znowu dałeś się nabrać! <laughs> Uff, co za ulga, myślałem, że serio jesteś w ciąży. Nie no, jestem, ale w sumie nie wiem z kim. I dlatego właśnie nie obchodzę Prima Aprilis. Moje życie to jest jeden wielki żart.
Ja pierdolę, Franciszek, gdzie ona kurwa jest?
Nie mam pojęcia. Ej na pionu nigdzie nie jest.
A co tak jebie, jakby się coś jarało?
Tu ci bez kuchni.
Ja pierdolę, Franciszek, chodź tu, nasza kuchenka poszła z dymem.
Tymczasem u Julii.
Kurwa, co pani tu robi?
I ty się jeszcze mnie pytasz. Przecież to ty mnie tu wysłałaś.
Bo ci się kurwa suko należało.
Jak tylko stąd wyjdę, to się z tobą policzę. Nie będziesz jej katować tą swoją matematyczną magią. Ja pierdolę, co to jest, dobra, spierdalam.
O ja pierdolę, to ty melonka.
Oczywiście, że to ja, dobra, teraz pomogę ci stąd wyjść. Uga buga uga buga la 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 na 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 na.
O ja pierdolę, udało się, jestem pod domem. No nareszcie jesteś, kurwa, gdzie ty byłaś i dlaczego spaliłaś kuchenkę? Kurwa, bo tamto babsko znowu mnie uprowadziło. Przepraszam bardzo, ja tylko na chwilę do sklepu poszłam. Ja pierdolę, nie słuchaj tej lafiryndy zjebanej. Już się kurwa nie pogrążaj, dostajesz karę i na naprawę kuchenki pójdą wszystkie twoje kieszonkowe. No ja pierdolę, ty naprawdę jesteś głucha i ślepa na wszystko. I jeszcze za wagary wydłużam ci karę. Dobra, ja spierdalam do pokoju, bo mam już was wszystkich dość.
Dzień dobry, witam Was serdecznie wakacyjnie. Mam nadzieję, że miło spędzacie ten czas. A ja przygotowałam dla Was pewną niespodziankę.
I hate you. Boy, I hate you too. You know what? We're done. I'm blocking your number. Bro, what y'all fighting over this time? Y'all do this every day. Well, this the last time. I'm done with him. Girl, you told me that last week. And yesterday. You're not leaving him. Nah, jit, tripping. Okay, well, I mean it this time. I'm not dealing with that no more. I need a good man who's gonna treat me right. Hey, well, I wish you the best. Hello? Bae, I'm sorry. I didn't mean none of that. I miss you. <laughs> Bae, I miss you too. You know I ain't going nowhere. Nah, Shawty won't ever learn her lesson. She tripping. That's crazy.
Duffy.
<laughs> Duffy is my muse, and he also runs the cult that I'm in.
A czy to prawda, że rzuciłaś w koleżankę dwa razy kamieniem?
Tak.
Czemu rzuciłaś ją dwa razy kamieniem?
Bo za pierwszym razem nie trafiłam.
Kurwa, idioto jebany! Jak ja cię kurwo nienawidzę, no!
Nie. No nie przeskoczę tędy, kurwa. A, bo tu na dół trzeba, aha.
Ugryzę tę rękę zaraz! Nie dam rady. No spier...
Dziewiąty,
kurwa zasada, śmieciu jebany!
Ale piękny dzień.
Hej, Anka.
O, hejka.
Śmigus dyngus.
Nawet nie próbuj.
Ale o co ci chodzi?
Jeżeli oblejesz mnie wodą, zgłoszę cię na policję. Powiedz mi, co jak komuś się coś stanie?
A co się niby może stać od wody?
No, nie wiem, może się na przykład utopić. Powiedz mi, a co jak oblejesz osobę, która ma uczulenie na wodę? Ja już jestem za duża, żeby bawić się w takie dziecięce zabawy.
Ale masz 14 lat, rok temu sama się oblewałaś.
Ale przez rok ja się bardzo zmieniłam. Mam nadzieję, że to wszystko zrozumiałeś i nie zrobisz już nikomu krzywdy.
Wiesz co, chyba masz rację.
Naprawdę dotarło do ciebie?
Wiesz, że dzisiaj też prima aprilis?
Zaraz. To też dzisiaj?
Śmigus dyngus!
Ty kurwa jebana ty.
No ogólnie to jest Dawid, mój nowy chłopak.
Ile on ma lat?
No, 25 w tym roku.
No, a ty masz 15.
Dobra, wiesz co? Wiek to tylko liczba.
Uczyłaś się już coś może na ten jutrzejszy sprawdzian?
Nie, wiesz co, ja chyba jutro rzucam szkołę.
Co?
No, bo Dawid powiedział, że mogę się do niego wprowadzać. Tak, i wiesz, on kupił mieszkanie i podjedzie po mnie autem i... No i w sumie nie muszę chodzić do szkoły, bo po co mi, skoro mam Dawida?
To możemy robić ten projekt razem, ja do ciebie napiszę i...
Nie, sorry, ja mam chłopaka.
A to przeszkadza w robieniu projektu do szkoły?
No i ty też jesteś chłopakiem, nie możesz do mnie pisać.
Czemu?
No bo mój Dawid sprawdza mi telefon i wiesz, jakby on obczaił, że jakiś chłopak do mnie pisze, to by cię pobił, serio. I jakby nie chcę cię straszyć, po prostu on się tak o mnie martwi i troszczy i wiesz, no.
A w ogóle jak twoja mama zareagowała na związek z Dawidem?
Wiesz co, ja jeszcze jej nie mówiłam, bo my na razie się tak spotykamy w tajemnicy trochę. Nikt o tym nie wie. Nie mówię, bo jakby wiesz, Dawid też jest w trakcie teraz rozwodu. Mówi, że on, ale to jest już nieważny temat, to jest już przeszłość.
Co?
On mi tak mówi, że właśnie on się rozwodzi. I on zaraz się już rozwiedzie, jak się rozwiedzie, to wiesz, będziemy mogli tak mówić wszystkim już, bo...
No, wiesz co, ja bym mu chyba nie ufała. On nie wydaje się być do końca szczery i...
No tak, ale bo przecież to są procesy długie i po prostu to też czasu zajmuje, jakby ja na niego nie naciskam. Dla mnie się liczy to, że on we mnie jest, ze mną jest i mnie kocha.
Bitch, nah, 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 bitch, you got that badass block, bitch!
Gąbkowy do mnie. Jestem, proszę pana. Idź zamoczyć gąbkę, bo sucha jest. Tak jest, proszę pana. Ale szybko, szybko na gazie masz to zrobić. A mogę ja iść następnym razem? Nie. Dlaczego nie? Bo nie potrafisz moczyć gąbki? Co w tym trudnego? Potrzebna jest odpowiednia technika. Jaka znowu technika? No to cwaniaczku, jak zamoczyłbyś gąbkę? No, wsadziłbym ją pod kran, zamoczył i później wycisnął. Ha! Właśnie, że nie! To jak niby? Najpierw się wyciska. Co? Gówno! A tak w ogóle, dlaczego ta gąbka dalej tu leży? Jak to? Zapomniał jej wziąć. Poszedł zmoczyć gąbkę bez gąbki? To gdzie on kurwa poszedł? Uwaga, uwaga! Uczeń, który obsikał wszystkie materace na sali gimnastycznej, proszony jest do dyrektora w trybie natychmiastowym. No to nieźle zmoczył gąbkę.
Spierdalaj. Co ty kurwa? Nie spierdalaj.
When a good thing goes bad, it's
He makes me really laugh, like genuinely laugh.
Oh, what the fuck? Oh, God!
Życie gangstera nie jest takie proste. To nie tylko imprezy i dziwki. Trzeba ciężko pracować, dzielić się z ziomkami, chodzić na siłownię, opłacać adwokatów, dusić zdesperowanych dłużników, a w tym wszystkim ci przeszkadza psiarnia i jebane frajery. A więc, drogie dzieci, zastanówcie się dobrze, kim chcecie w życiu zostać. Ja bym radził pracę w zakładach mięsnych w trybie trzyzmianowym. Załatwiłem tam pracę prosiaczkowi i nie narzeka. Dobra, idę spać, jutro następny ciężki dzień pracy. Dobranoc.
Dobra, Sławciu, Zbychu, najlepszego.
Oj, panowie, dziewczyny poszły do kuchni, to wam powiem. Po 20 latach rozwodzimy się z Helą. No było miło, ale to niestety koniec.
No co ty gadasz? Kurna, a dzisiaj w miarę normalnie wyglądaliście.
Oj, pozory przed ludźmi sprawiamy.
Sławciu, nic się nie przejmuj. Zapytaj Zbyszka. O, już nie raz mówiłem. Pasują do siebie, jak i do dupy. <laughs> Spokojnie, tę kwiatu pół świata.
Oj nie no, Jurek.
Ale spoko, daj mi jeszcze powiedzieć. Ile razy Zbychu żeśmy gadali, że co on se za babiszona znalazł, no kurwa mać. No, ni to ładne, ni to mądre, no. Tyle ci powiem.
<laughs> Dobrze się stało, jak się stało. Ty, a dom na ciebie jest.
Ta.
No to co się przejmować? Niech jedzie z torbami puścić. No, pewnie. A co? A co? To widzę, że trzeba wypić pod nowy etap w życiu. <laughs>
Prima aprilis, to taki żart był.
O. <laughs> Czyli jednak się nie rozstaje, tak?
No nie.
No. No to super! O! Widzisz? Cieszę się normalnie, jakbyś ta się, o, drugi raz żenili. Nie no, ja wiedziałem, że to ściema. Takie małżeństwo solidne jak wy, to jakby zawsze mówiłem, że jakby Sławek z Helą się rozstawali, to już by świat się kończył. <laughs>
Kurwa jebana.
Иди нахуй, долбоёб!
Иди нахуй, долбоёб!
Halo!
Siema.
Co ty kurwa, żyjesz?
No.
Jak to jest kurwa możliwe?
Nie wiem.
Właśnie postanowiliśmy właśnie zrobić sobie grilla. Sobie, jak to się mówi, właśnie ten, to właśnie tak to wygląda.
No, halo mamuś.
Co tam kurwa, mamuś?
Nie no weź, daj mamę do telefonu.
Weź ty zostaw tą biedną kobietę.
Dobra, weź się zamknij, daj mamę do telefonu, muszę z nią pogadać.
Sam się zamknij, białasie ty, po co?
No bo muszę pogadać z nią.
Ale kim ty kurwa jesteś, żeby gadać z moją matką, cwaniaku?
Ale ja też jestem jej synem, debilu!
Adoptowanym, debilu!
Dobra, Weź. Halo? Halo? Nie no kurwa, halo!
Muzyce kołysać cię, płyń na fali, nie zmieniaj się. W górę ręce i biodra w ruch, jeden obrót, dwa kroki w przód.
Off. Sprawdzanie zeszytów.
Elo kurwi grzmoty, dzisiaj sprawdzimy sobie zeszyty, żebym wiedziała, że piszecie coś na moich bardzo interesujących lekcjach. Jak zobaczę u kogoś choć jedną ciupagę w zeszycie, ten dostaje wpierdol. Na początek Karolina Łysy Kloc.
No masz ten zeszyt, szmato.
O, widzę, Karolinko, że masz bardzo ładny zeszyt z zakonnicami.
Ty jebana szmato, jakbyś chciała wiedzieć, to to są pingwiny.
Dobra, stul kloca, bo cię nie przepuszczę do następnej klasy.
Ja pierdolę, co za jebaniec.
Kurwa mać, wytłumacz mi, dlaczego w twoim zeszycie notatek brak, wiedzy w twoim łbie do chuja brak, a w dodatku wyglądasz jak Edgar z jebanego Brawl Stars.
Pierdol się.
Dobra bachory, zmieniamy reguły gry, lecimy od końca. Numer 2137. Dawid, zapraszam cię do pogrążenia się przed klasą.
Masz i wsadź sego w śmierdzącą dupę.
Ty klocku wypolerowany, w tym zeszycie jest więcej przyrodzeń niż liter. Dostajesz 0 jedynek.
Jakim kurwa cudem?
Żart skurwysynie, dostajesz jedynkę w dzienniku, ale gorsza wiadomość jest taka, że to będzie twoja własna jedynka.
Jak to kurwa własna?
Otwieraj paszczę, pało.
Jakieś dziecko się przewróciło. Tylko się nie śmiej. Ale debil jebany. A no tak. Siema, co tam? Stary dom mi spłonął, a w środku pies. <laughs> Hot dog. <laughs> Ty kurwo! Co się stało? Stary, dostałem czwartą pizdę w tym tygodniu. Co ci śmieszy? Nie, nic. Współczuję. Stary, kup se bluzę z Jim Beama i wszystko ci przejdzie. Ty, w taki to ja na pogrzeb pójdę. Mariuszku, jak ty dobrze wyglądasz. Ja to cię chyba przepuszczę w tej klasie. Stary, ktoś tam ma padaczkę. Poczekaj, stary. A, nie można go dotykać. <laughs> Nie, fajnie tańczy. Jesteś pierdolnięty. No kurwa debil.
SpongeBob! Wypierdalaj z mojego domu!
Może pan na mnie polegać. Nie chciałbym zaszkodzić swojej kryształowej kartotece.
Kurwa. Weź wypierdalaj mi stąd! I mnie.